To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem RPA w praktyce. Jak robotyzacja redukuje koszty i zwiększa efektywność. Współczesny krajobraz biznesowy charakteryzuje się dynamicznymi zmianami, gdzie cyfrowa transformacja staje się imperatywem dla utrzymania konkurencyjności i innowacyjności. Firmy, które nie inwestują w nowoczesne technologie, ryzykują utratę pozycji rynkowej. Globalne wydatki na transformację cyfrową osiągnęły 6,8 biliona dolarów w 2023 roku, z czego 70% organizacji ma już strategię transformacji cyfrowej lub jest w trakcie jej tworzenia. To pokazuje, że cyfryzacja jest globalnym priorytetem, a jej wpływ rozciąga się na wszystkie sektory gospodarki. Automatyzacja procesów robotycznych, RPA, optymalizacja operacji i ewolucja ról w biznesie i IT. Robotic Process Automation, RPA, to technologia, która automatyzuje powtarzalne, oparte na regułach zadania, które wcześniej wymagały interwencji człowieka. Wykorzystuje boty programowe do interakcji z systemami cyfrowymi, ekstrakcji i modyfikacji danych, naśladując ludzkie zachowania w celu szybkiego i precyzyjnego wykonywania zadań. Ewolucja RPA jest ściśle związana z postępem w technologiach takich jak sztuczna inteligencja, AI i uczenie maszynowe, ML, a także z rozwiązaniami chmurowymi. Integracja AI, ML i przetwarzania języka naturalnego, NLP, rozszerza możliwości RPA poza podstawową automatyzację, umożliwiając botom obsługę danych niestrukturalnych, podejmowanie decyzji predykcyjnych i wykonywanie złożonych zadań. Co więcej, platformy no-code, low-code również napędzają wzrost RPA, oferując intuicyjne interfejsy dla użytkowników do projektowania i automatyzacji przepływów pracy, co demokratyzuje automatyzację i umożliwia nietechnicznym użytkownikom tworzenie botów bez rozległej wiedzy programistycznej. Globalny rynek RPA rośnie dynamicznie, napędzany zapotrzebowaniem na efektywność operacyjną, redukcję kosztów i minimalizację błędów. W 2024 roku globalny rynek RPA był wyceniany na około 28,31 miliarda dolarów i prognozuje się, że osiągnie około 211,06 miliarda dolarów do 2034 roku, ze złożoną roczną stopą wzrostu CAGR na poziomie 25,1% w latach 2025 do 2034. Inne analizy wskazują na wzrost do 29,53 miliarda dolarów w 2032 roku, 24 miliardy dolarów w 2034 roku lub 47,3 miliarda dolarów do 2033 roku.
Niezależnie od drobnych różnic w prognozach, wszystkie raporty wskazują na bardzo silny i trwały trend wzrostowy, co podkreśla strategiczne znaczenie RPA dla przedsiębiorstw na całym świecie. Europa doświadcza szybkiego wzrostu adopcji RPA, z CAGR przekraczającym 41% w latach 2025 do 2030. Wydatki na RPA w Europie Zachodniej wyniosły około 1,2 miliarda USD w 2020 roku, z prognozą wzrostu o 45% CAGR do 2024 roku. Kluczowi gracze na rynku globalnym to inaczej Microsoft Corporation, IBM Corporation, SAP SE, iPath Inc., Automation Anywhere, Nice Systems Ltd. i Pegasystems Inc. iPath jest często wymieniany jako lider rynku, co potwierdzają wdrożenia w Polsce. Adopcja RPA w Polsce, sektory i korzyści. RPA w Polsce zyskuje na popularności, zwłaszcza po pandemii COVID-19, która przyspieszyła potrzebę rozwiązań do pracy zdalnej i zwiększyła nacisk na odporność biznesową. Sektor bankowy i finansowy, BFSI, jest liderem w adopcji RPA ze względu na dużą liczbę powtarzalnych zadań, takich jak wprowadzanie danych, kontrolę zgodności i wykrywanie oszustw. Ponad 56% instytucji finansowych wdrożyło RPA, a wiele z nich zgłasza roczne oszczędności przekraczające 100 tysięcy dolarów. Adopcja RPA w bankowości ma wzrosnąć 2,5-krotnie do 2025 roku. Przykładem jest Volkswagen Financial Services Poland, który wdrożył ponad 10 robotów iPath, przyspieszając wybrane procesy biznesowe 10-krotnie, w tym natychmiastowe przelewy bankowe i procesy księgowe. Podobnie, Eurobank w Polsce wdrożył RPA, co pozwoliło robotom obsługiwać 20% codziennej pracy w jednym dziale i zaoszczędzić ponad 20 pełnych etatów miesięcznie. W produkcji prognozuje się, że adopcja RPA wzrośnie o 63% do 2025 roku, napędzana potrzebą automatyzacji harmonogramowania produkcji i zarządzania zapasami. Do 87% rutynowych zadań w fabrykach może być zautomatyzowanych przy użyciu RPA. W opiece zdrowotnej adopcja RPA ma wzrosnąć o 35% do 2025 roku. RPA przekształca zarządzanie danymi i procesy administracyjne, takie jak planowanie, rozliczenia i zarządzanie dokumentacją medyczną. Administracja publiczna również aktywnie wdraża RPA. Ministerstwo Finansów w Polsce wdrożyło 22 roboty programowe, które wspierają pracę w obszarach takich jak zasoby ludzkie, płace, analiza podatkowa i księgowość. Roboty zautomatyzowały 100% procesu zbierania danych do ogłoszeń o średniej cenie minerałów. Zadanie zajmujące 3 minuty dziennie zamiast kilku dni, przyspieszyły weryfikację list płac dla 3000 pracowników w kilka minut i zautomatyzowały procesy porównywania danych księgowych z fakturami podróżnymi, skracając czas z od 2 do 3 dni do 5 minut.
W firmach księgowych badanie z końca 2023 roku w Polsce wykazało, że około połowa firm, 19 z 24 badanych, korzysta z RPA, OCR. Głównym powodem wdrożenia było skrócenie czasu pracy o 5% do 60%. W jednym przypadku zastosowanie RPA skróciło czas przetwarzania 150 dokumentów z 70 godzin do zaledwie 6 godzin i 38 minut, co stanowi redukcję o ponad 90%. Konkretne korzyści z wdrożenia RPA są wielowymiarowe. Redukcja kosztów. RPA może obniżyć koszty operacyjne nawet o 80%. KPMG wskazuje, że RPA może zredukować koszty operacyjne o 75% głównie poprzez zmniejszenie kosztów pracy. W sektorze finansowym 52% organizacji zaoszczędziło co najmniej 100 tysięcy dolarów rocznie dzięki automatyzacji. Zwiększenie efektywności i produktywności. Roboty RPA pracują 24/7, wykonując zadania szybciej niż ludzie, co znacząco skraca czasy cykli. Ernst Young podaje, że RPA może skrócić czas procesu nawet o 60%. Wdrożenie automatyzacji w łańcuchu dostaw zwiększa produktywność o 40%. Redukcja błędów. RPA eliminuje błędy ludzkie, ściśle przestrzegając predefiniowanych reguł, co zapewnia stałą dokładność. W Ministerstwie Finansów roboty zredukowały ryzyko błędów o 100% w procesie zbierania danych. Skalowalność. RPA zapewnia skalowalność, umożliwiając organizacjom rozszerzanie działań automatyzacyjnych bez znaczących inwestycji w infrastrukturę, efektywnie obsługując zmienne obciążenia i duże wolumeny. Rozwiązania chmurowe dodatkowo ułatwiają skalowanie i obniżają koszty początkowe. Zgodność z regulacjami. W branżach regulowanych RPA zapewnia zgodność ze standardami branżowymi poprzez automatyzację procesów zgodnie z predefiniowanymi zasadami i generowanie szczegółowych dzienników audytu. W bankowości RPA poprawia zgodność i zmniejsza ryzyka operacyjne. Poniższa tabela syntetyzuje wskaźniki adopcji i korzyści RPA w kluczowych sektorach w Polsce, prezentując je w czytelny i porównywalny sposób, co pozwala menedżerom szybko zidentyfikować, gdzie RPA jest najbardziej efektywne i jakie konkretne rezultaty można osiągnąć w ich sektorze. RPA a rynek pracy. Zmiany w strukturze zatrudnienia. Wpływ RPA na rynek pracy jest złożony i wielowymiarowy. Z jednej strony, technologia ta automatyzuje rutynowe i powtarzalne zadania, co może prowadzić do zmniejszenia zapotrzebowania na pracowników wykonujących takie czynności. Forrester szacuje, że RPA wyeliminuje potrzebę 20% pełnoetatowych pracowników w usługach współdzielonych do 2021 roku. Jednakże, zamiast masowych zwolnień, często obserwuje się przesunięcie pracowników do zadań o wyższej wartości, wymagających kreatywności, rozwiązywania problemów i strategicznego myślenia.
Przykładowo, Volkswagen Financial Services Poland, wdrażając RPA, przekierował pracowników do bardziej kreatywnych zadań. Deloitte wskazuje, że organizacje wdrażające RPA zaoszczędziły średnio 20% zdolności ekwiwalentu pełnego etatu, FTE, co oznacza, że zasoby ludzkie są optymalizowane, a niekoniecznie redukowane. Automatyzacja tworzy również nowe, bardziej wykwalifikowane i lepiej płatne miejsca pracy, potrzebne do zarządzania dojrzałymi technologiami. Obejmuje to role takie jak programiści RPA, analitycy procesów, specjaliści do spraw zarządzania automatyzacją czy inżynierowie AI. Początkowe obawy o masową utratę miejsc pracy, zwłaszcza w przypadku zadań powtarzalnych, są często zastępowane przez rzeczywistość, w której RPA jest narzędziem do optymalizacji procesów i zwiększania produktywności istniejącej siły roboczej, a nie jej zastępowania. W firmach księgowych w Polsce wdrożenie RPA nie skutkowało redukcją zatrudnienia w większości przypadków. Zamiast tego pozwoliło na skrócenie czasu pracy i zwiększenie efektywności. Oznacza to, że RPA nie tyle eliminuje miejsca pracy, co zmienia ich charakter, wymagając od pracowników nowych kompetencji i umożliwiając im skupienie się na strategicznych, kreatywnych aspektach pracy. Mimo tych korzyści, wzrost RPA wiąże się z wyzwaniem niedoboru wykwalifikowanych specjalistów. W Polsce w 2023 roku tylko około 5759 specjalistów posiadało umiejętności związane z RPA, choć grupa ta wzrosła o 36% w ciągu ostatnich 12 miesięcy. To pokazuje, że rynek pracy szybko się dostosowuje, ale luka kompetencyjna nadal istnieje. Polskie uczelnie techniczne oferują ogólne kierunki informatyczne i analitykę biznesową, ale brakuje programów bezpośrednio ukierunkowanych na RPA. To oznacza, że firmy muszą inwestować w wewnętrzne szkolenia i rozwój kompetencji. Przykłady takie jak tworzenie Automation Competence Excellence Center w Volkswagen Financial Services Poland pokazują, że firmy aktywnie reagują na ten trend, budując własne zdolności. Sukces wdrożeń RPA w dużej mierze zależy od zdolności organizacji do rozwijania i utrzymywania wewnętrznych talentów, a nie tylko od zakupu oprogramowania. To również wskazuje na rosnące znaczenie partnerstw z firmami konsultingowymi, które oferują transfer wiedzy. Wyzwania wdrożeniowe to również wysokie koszty początkowe i złożoność integracji z istniejącymi systemami, co może stanowić barierę dla mniejszych przedsiębiorstw. Pandemia COVID-19 przyspieszyła adopcję technologii cyfrowych, w tym automatyzacji, od 3 do 4 lata, podkreślając znaczenie zwinności i odporności w operacjach biznesowych. RPA odegrało kluczową rolę w zapewnieniu ciągłości biznesowej w tym okresie, ułatwiając pracę zdalną i odciążając pracowników.
RPA wspiera hybrydowe środowiska pracy poprzez automatyzację zadań, które nie były wspierane przez systemy IT, co pozwala na efektywniejsze zarządzanie zasobami ludzkimi i płacami, niezależnie od lokalizacji pracowników. W Polsce obserwuje się wiele udanych wdrożeń RPA w różnych sektorach, co potwierdza rosnące znaczenie tej technologii. Ministerstwo Finansów wdrożyło 22 roboty programowe w obszarach HR, płac, analizy podatkowej i księgowości. Kluczowe korzyści to 100% automatyzacja procesów zbierania danych i redukcja błędów, skrócenie czasu weryfikacji list płac z godzin do minut oraz przyspieszenie procesów księgowych z dni do 5 minut. Implementacja oparta na technologii UiPath. Volkswagen Financial Services Poland wdrożył ponad 10 robotów UiPath, które dziesięciokrotnie przyspieszyły wybrane procesy biznesowe, w tym natychmiastowe przelewy bankowe i procesy księgowe. Firma stworzyła wewnętrzne Centrum Doskonałości Automatyzacji, Automation Competence Excellence Center, co umożliwiło jej budowanie własnych kompetencji w zakresie RPA i zmniejszenie zależności od zewnętrznych dostawców. Polskie firmy księgowe również czerpią korzyści z RPA. Badanie wykazało, że około 70% dokumentów było otrzymywanych elektronicznie, a prawie 80% papierowych wymagało skanowania OCR. RPA jest używane przez około połowę firm, a ponad połowa dokumentów dostarczanych do firm stosujących RPA jest automatycznie rozpoznawana i przetwarzana przez RPA. W jednym studium przypadku zastosowanie RPA skróciło czas przetwarzania 150 dokumentów z 70 godzin do 6 godzin i 38 minut, co stanowi redukcję o ponad 90%. CE Poland, jako dostawca usług RPA, zrealizowało projekty, które zoptymalizowały przetwarzanie faktur w ponad 90 krajach dla globalnego lidera w budownictwie, znacząco redukując ręczną pracę, koszty i błędy. Firma również przyspieszyła automatyzację finansów i migrację SAP dla globalnego dostawcy z branży motoryzacyjnej, automatyzując zatwierdzenia WBS, Work Breakdown Structure, redukując opóźnienia i poprawiając dokładność danych finansowych. CE podkreśla swoje strategiczne partnerstwa z UiPath i Microsoft Power Automate, a także ekspertyzę w integracji RPA z AI i ML. Cyfrowa transformacja staje się kluczowym czynnikiem konkurencyjności firm, a technologia RPA, Robotic Process Automation, odgrywa w niej coraz większą rolę. Globalny rynek RPA dynamicznie rośnie, a Polska szybko nadrabia zaległości, szczególnie w sektorach finansów, produkcji, administracji i ochrony zdrowia. Przykłady takich firm jak Volkswagen Financial Services czy Ministerstwo Finansów pokazują wymierne korzyści, od dziesięciokrotnego przyspieszenia procesów po redukcję błędów o 100%.
Automatyzacja nie tylko zwiększa efektywność i obniża koszty, ale też zmienia charakter pracy, przesuwając pracowników do zadań wymagających kreatywności i analityki. Wyzwania, takie jak niedobór specjalistów i koszty wdrożenia, pozostają, jednak inwestycje w rozwój kompetencji i partnerstwa technologiczne są kluczem do pełnego wykorzystania potencjału RPA.